Witajcie, dzisiaj prezentacja pilarki Partner model P trzysta pięćdziesiąt jeden X T. Pilarka pochodzi z dwa tysiące ósmego roku, została zakupiona mniej więcej w dwa tysiące dziesiątym. Podczas użytkowania niestety pilarka została zatarta. Dlaczego? Za chwilę się o tym dowiemy. Jestem po rozkręcaniu pilarki. Proszę popatrzeć na powierzchnię tłoka. Jest zmasakrowana, skrajnie zużyta, nie nadaje się do pracy. Pilarka nadaje się tylko do remontu generalnego. Gładź cylindra także jest w bardzo, bardzo opłakanym stanie. Pilarka już nie miała praktycznie kompresji. Jakbym zmierzył, może miałaby trzy, trzy bary, może, nawet może nie. Widzimy. Co w tej pilarce jest ciekawego? Karter. Aluminiowy karter, nie żaden plastikowy. Partner niby chińskie, niby made in U S A, ale myślę, że po remoncie jeszcze swoje przeżyje. No. Łożysko też jest zatarte, praktycznie luźne pasowanie na wale, nie do przyjęcia, trzeba nowe łożyska. Ponownie nowe uszczelniacze są, widać, że łożysko obracało się. No i wiadomo, no wszystko lało. Uszczelniacze nie trzymały ciśnienia. Z drugim to samo. Obraca się dosyć ciężko. A nic, czeka nas remont generalny. Pilarka Partner złożona na nowych częściach. Teraz spróbujemy ją odpalić. Pamiętamy, że musimy zwiększyć dawkę paliwa, ponieważ jest pilarka na dotarciu. Czyli według instrukcji naciskamy sześć razy pompkę paliwa, następnie przełącznik pozycji on, ale jeśli jest, jeśli go zapomnimy wcisnąć poprzez wyciągnięcie dźwigni ssania, przełącznik włącza się na pozycję on. Następnie pompujemy trzy razy, przełącznik na jedną drugą i odpalamy energicznym ruchem.
Widzimy, pilarka w miarę odpaliła. Teraz musimy jeszcze wyregulować gaźnik. Jak mówię, dotrzeć ją dobrze z przerwami. No i myślę, że jeszcze posłuży ładnych kilka lat.
W komentarzach pod filmem napiszcie, co waszym zdaniem było powodem zatarcia pilarki. Ja oczywiście napiszę swoje sugestie. Bardzo dziękuję za oglądnięcie tego filmu. Zachęcam do oglądania kolejnych materiałów, subskrypcji kanału, lajkowania. No, zobaczymy w przyszłości, co mi tam wpadnie ciekawego w ręce. Jeszcze raz dziękuję. Trzymajcie się.